Dzień dobry dzieci, dzień dobry wam. Dzień dobry dzieci, dzień dobry wam. Witam, witam, witam was. Dzień dobry. Jestem pani Natalia. Może znacie mnie już z filmiku z panią Gosią. Dzisiaj zapraszam Was na stworzenie własnego instrumentu. Dzisiejsze zajęcia poświęcimy na zrobienie własnego bębenka. Zapraszam. Do naszego bębenka będziemy potrzebować kubeczka, przede wszystkim balonu, klej, taśmę klejącą, korek od wina, jakieś patyczki cienkie, silniejszego kleju, nożyczki, nóż i oczywiście coś do dekorowania. Swój bębenek zacznę od robienia pałeczek. Ja już tutaj jedną zrobiłam. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. A jak to robimy? Nasz korek od wina oczywiście musi być już przecięty na pół i patyczek ostrym końcem wbijamy do naszego korka. Ja jeszcze dolałam troszeczkę mocniejszego kleju, żeby się lepiej trzymało. Możecie to zrobić, możecie użyć tego kleju, ale nie musicie. I gotowe! Pozostało mi tylko teraz jakoś to ładnie okleić. Użyję papieru kolorowego, ale najpierw cały ten patyczek muszę okleić klejem. To bierzemy się do roboty.
Jedna pałeczka już gotowa. Zrobię jeszcze drugą i zaraz do Was wracam. Gotowe. Pałeczki już są zrobione, ozdobione. Teraz możemy się wziąć za nasz bębenek. Bierzemy pudełeczko, ale puszka też się bardzo dobrze sprawdzi. Musimy zacząć od naszej membrany, czyli bierzemy balon, musimy go przeciąć w miejscu zwężenia, tak, czyli gdzieś tutaj. Balon odcięty. Rozciągamy go, żeby się zmieścił tutaj i naciągamy na pudełko. Gotowe. Teraz możemy go trochę ozdobić. Ja jeszcze nakleję tutaj taśmą klejącą na wszelki wypadek, żeby mi balon nie uciekł.
Gotowe. I teraz trzeba ładnie ozdobić. Bębenek gotowy. Ja go ozdobiłam jak tylko się da. Dumba, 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 dej. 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 Dumba, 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 dej. Dumba, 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 dej. Dumba, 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 dej. Dumba, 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 dej. Do widzenia dzieci, do widzenia wam. Do widzenia dzieci, do widzenia wam. Żegnam, żegnam was. Bardzo dziękuję za dzisiejszą lekcję. Mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa!